Mieszkańcy gminy Wilczyce upamiętnili kolejną rocznicę bitwy pod Pielaszowem. Była to największa i najtrudniejsza akcja na ziemi sandomierskiej, która została przeprowadzona w ramach akcji Burza. W intencji bohaterów odprawiona została msza święta. Dalsza część uroczystości odbyła się pod pomnikiem upamiętniającym tragiczne losy wielu młodych patriotów. Bitwa pod Pielaszowem rozegrała się trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w Dolinie Opatówki na pograniczu gmin Wilczyce i Lipnik. Zginęło tu wielu młodych ludzi, o których do dziś mówi się, że był to kwiat młodzieży sandomierskiej. Walkami dowodził kapitan Ignacy Zarobkiewicz, pseudonim Swojak.
W tym miejscu, gdzie mamy pomnik i w tej okolicy tutaj został rozbity oddział partyzancki. Zginęło tutaj prawie osiemdziesięciu żołnierzy z Armii Krajowej i batalionów chłopskich. Tak naprawdę była to zagłada batalionu, ponieważ no tutaj w tej bitwie Niemcy mieli znaczącą przewagę zarówno liczebną w ludziach, jak i przewagę w uzbrojeniu. I tak to już co roku końcem lipca robimy właśnie uroczystości.
To jest pamięć i patriotyzm, bo tak trzeba powiedzieć o tego typu uroczystościach, które każdego roku tutaj w Pielaszowie się odbywają, ale jakże głęboki sens mają wtedy, kiedy jest zagrożenie, kiedy jest w sąsiednim kraju, u najbliższego sąsiada wojna. I dlatego tak ważne jest, ażeby pamiętać o tym, co stało się trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku właśnie tutaj, w tym, w tym miejscu w Dolinie Opatówki.
Dla lokalnej społeczności to bardzo ważne wydarzenie, o czym świadczy jego oprawa. Zadbał o nią trzeci Sandomierski Batalion Radiotechniczny, nadając wydarzeniu wojskowego charakteru. Była między innymi salwa honorowa oraz apel pamięci. Spotkanie rozpoczęło się od wspólnej modlitwy w intencji poległych.
Chcemy Panu Bogu podziękować za życie w wolnej Polsce. Chcemy podziękować także za życie tych, którzy je poświęcili dla nas, abyśmy żyli w wolnej Polsce. Panie Boże, dziękujemy Ci w tym miejscu za łaskę życia w pokoju w naszej Ojczyźnie, za ten największy dar, jaki może człowiek na ziemi od Ciebie otrzymać. Obdarz życiem wiecznym tych, którzy zginęli za naszą Ojczyznę.
Niemcy zaskoczyli partyzantów Armii Krajowej w Wesołówce.
Bitwa rozpoczęła się we wczesnych godzinach porannych trzydziestego lipca i spowodowała bardzo duże straty w szeregach oddziału. Niemcy wyłapywali i dobijali rannych partyzantów. Kapitan Zarobkiewicz, widząc beznadziejność sytuacji, zarządził odwrót każdego już na własną rękę, ale mimo to straty oddziału były znaczne.
Pierwszy batalion drugiego Pułku Piechoty Legionów Armii Krajowej w ramach akcji Burza ruszył na pomoc walczącej Warszawie. Niestety na ziemi sandomierskiej doszło do bitwy, która zniweczyła ten plan. Polscy patrioci mimo przewagi wroga nie wahali się jednak stanąć do walki, by bronić swojej ojczyzny i wartości narodowych.
Część z młodych uczestników bitwy nie miała nawet dwudziestu lat. Tutaj, na naszej ziemi sandomierskiej, określa się ich zapożyczonym z literatury pięknej mianem sandomierskich Kolumbów. Polskiej młodzieży urodzonej około tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, dla której przeżyciem pokoleniowym była druga wojna światowa. Bitwa pod Pielaszowem była dla wielu z nich pierwszym kontaktem z typową działalnością wojenną. Kiedy wydostali się z pola bitwy, byli wyłapywani przez żołnierzy Wehrmachtu przeczesujących ten teren. Zatrzymanych nie traktowano jako jeńców wojennych, ale bestialsko torturowano i mordowano.
Na ziemi sandomierskiej miało miejsce wiele ważnych wydarzeń, które były przejawem wielkiego patriotyzmu. W uroczystości udział wzięli między innymi przedstawiciele władz samorządowych oraz centralnych, druhowie strażacy, kombatanci, przedstawiciele Wojska Polskiego oraz liczne grono mieszkańców.
Polacy, my mamy we krwi to, żeby być wolnym i decydować o sobie. A tutaj właśnie była taka, taka szansa i właśnie to dało początek tym, tym wszystkim wydarzeniom, które zmierzały do wyzwolenia naszej, naszej ojczyzny. I tak się, tak się stało. Faktem jest, że może nie takiej Polski byśmy chcieli, ale dzisiaj mamy właśnie taką, jak wtedy nasi ojcowie, dziadkowie i ci młodzi, którzy tutaj polegli, o taką właśnie wolną, demokratyczną Polskę walczyli.
Myślę, że najważniejsze jest to, żeby ocalić to od zapomnienia, żeby te wydarzenia nie umknęły nam z pamięci. Na pewno jest to edukacyjne zarówno dla młodych ludzi, jak i, jak i ważne to, żeby właśnie nie być obojętnym, a szczególnie w obecnej sytuacji, gdzie mamy wojnę nie tak daleko, bo, bo za wschodnią granicą, I aby uczulić wszystkich, a szczególnie ludzi młodych, aby nie byli obojętni na, na te sytuacje, które dzieją się dzisiaj na świecie.